Witamy Was wszystkich w kolejnym odcinku Awantury o piłkę. Ja jestem Patryk Smyk, a ze mną jest wielki ekspert Kajetan Sawicz.
Kajetan Sawicz, witam, witam, dzień dobry.
Mamy także przygotowane specjalne miejsce dla eksperta, którego się zaprosiliśmy.
Udało mi się pojawić. Tak, jest czas, w sumie to już ile jest do Wigilii? 6 dni.
6 dni, tak.
6 dni, nie wiem, kiedy to wejdzie, bo nasi montażyści starają się jak mogą, ale takiej dawki wiedzy nie jest łatwo zmontować. No, postaraliśmy się do Was, zaprosiliśmy naprawdę wyjątkowego, fantastycznego, tajemniczego gościa.
Skarbnica wiedzy, kopalnia anegdot i ciekawostek.
To będzie mocne spotkanie.
Tak, to będzie wielkie spotkanie.
Tak.
Ale tematem dzisiejszego odcinka będzie to, że kiedyś w piłce nożnej było lepiej.
Ogólnie w życiu było lepiej.
W życiu też było lepiej, było łatwiej, było lepiej.
Wiadomo. No tak, no.
No wiadomo.
No co tu się kłócić, no oczywiście.
No, o co tu się kłócić? Jakie masz takie ulubione wspomnienia z piłką nożną polską?
No, <laughs> wiadomo, 70.
<laughs> No tak, trener tysiąclecia.
lata, Kaziu Górski. Tak, 74. brązowy medal na Mistrzostwach Świata w Niemczech.
Jaką grupę wtedy mieliśmy?
Tak, tak, Haiti, wtedy bardzo mocna ekipa.
Bardzo mocno Haiti. Były też Włochy, Argentyna, słabeusze, ale baliśmy się Haiti. Ale z Kazikiem Górskim wygraliśmy 7-0. Dublet Grzegorza Lato.
Wspaniały mecz.
To był piłkarz, Grzegorz Lato.
Notabene nam wtedy bodajże właśnie 7 bramek brakowało do awansu z tej grupy.
Tak, tak, tak.
I jakoś udało się naszym piłkarzom wycyrklować idealnie te 7 brameczek.
Udało się. Tak jest. Co powiesz o Grzegorzu Lato, którym już się chciałem zachwycać?
Grzegorz Lato, po pierwsze wspaniały zawodnik w Stali Mielec, no legenda Stali Mielec, Ronaldinho, nie odchodź.
Ronaldinho, pada z wrażenia Ronaldinho.
<laughs> Oczywiście Ronaldinho znowu spadnie. Jest dobrze? Nie, dobra, dobra, to tak będziesz.
O, kontynuujmy o Kaziu Górskim.
<laughs> Dobrze, Ronaldinho upadł. Pierwszy upadek Ronaldinho, drugi był w więzieniu w Paragwaju.
No, tak, za fałszowanie dokumentów.
Ale dobrze, Grzesiek Lato, 7-4, Stal Mielec, król strzelców mundialu.
Ale co za to?
Ile on tam miał goli? 7, 8?
7 goli na mundialu.
Tak.
To był wybitny sprinter. Nie wiem, czy pamiętasz, jak kiedyś opowiadał o swoim rekordzie na setkę.
No, tak, raz, tu, tu, trzy.
2? 3. Tak jest. 3 sekundy na setkę Grzegorz Lato.
3 sekundy. Tak, tak, pokazywał swoją technikę sprinterską. To było nieprawdopodobne. Po prostu napastnik kompletny, no. Robert Lewandowski. No lubimy Roberta, znamy się, no ale gdzie ten gluten?
Tak, ale no...
Gdzie tam?
Gdzie? W tamtych czasach by sobie nie poradził Robert.
Tak, włosy pod pachami, długie włosy, zakola.
No...
To były czasy.
Dajmy spokój. Ale no, Grzegorz Lato nie był jedynym wielkim piłkarzem. Masz jakichś ulubionych piłkarzy z dawnych lat? Może od bramki zacznijmy?
No, Lew Jaszyn chyba zdecydowanie.
Lew Jaszyn. Ja chciałem dać na Andrzeja Woźniaka.
Książę Paryża.
Książę Paryża, Prince de Paris, jak o nim mówili.
Wspaniałe. Tak. Tak, pamiętamy ten mecz z Francją. Oczywiście nie udało się nam później awansować, no ale remis 0-0.
Ale ten mecz, tak.
Świetne, świetne naprawdę Robinsonady Andrzeja Woźniaka, księcia Paryża. No i ten karny wyjęty. No a wtedy naprawdę nie byli tam Francuzi, wiecie jacy teraz są, Francuzi z Afryki.
Jakiś Mbappe.
To byli Francuzi tacy, Francuzi, Zidane, który się w Algierii się urodził.
To była elegancja na boisku.
No to też w Afryce, no dobra, nieważne.
Elegancja na boisku, no to... A w obronie?
No, Franz Beckenbauer, cesarz, świętej pamięci już odszedł w tym roku niestety.
No cesarz, cesarz. Najgorsze chyba wspomnienie z kariery to ten mecz Niemcy-Teby.
1-1.
0-1-1.
No niestety ten, no bo Niemcy prowadziły ten mecz. 1-0 było przez cały mecz praktycznie na początku Rudi Völler strzelił gole, czy Weller.
Tak.
Późniejszy selekcjoner też Niemców. No ale niestety szybka akcja Tebańczyków lewym skrzydłem. No i Beckenbauer wpakował piłkę do własnej bramki.
Do własnej bramki niestety, no. Nie awansowali na Euro przez to.
No. No tak, a wtedy Euro było ośmiozespołowe niestety.
No to była klasa sama w sobie, to była śmietanka najlepszych.
No ale ja wolałem, jak było czterozespołowe.
No tak?
Tak, no najlepsze czasy.
Nie ma co się rozrabiać na więcej meczów.
No, teraz w ogóle weźcie, Kosowo zaraz pojedzie i tam.
Wiesz, pół Europy jedzie na to Euro. No, Polska jeszcze pojedzie zaraz, no.
No.
A w pomocy, kto był pomocnikiem twoim ulubionym z młodzieńczych lat?
Pomocnikiem? Ja pomagałem ojcu dużo w warsztacie. <laughs> Ale pytasz o piłkarza, tak?
<laughs> Tak, pytam o piłkarzy.
A, wspaniałe, nostalgiczne wspomnienia. Tatuś zawsze mówił, podaj, podaj, jak na boisku. Podaj tą czternastkę.
Tak, sobie świecisz czy mi?
Tak. No było tego dużo, no. Myślę, że Kaziu Dejna, Zibi Boniek. Wiadomo, Polska, no.
Ja chciałem o Sokratesie jeszcze wspomnieć.
No, wspaniały filozof.
No tak, to był mądry facet, no z wykształcenia był lekarzem i filarem reprezentacji Brazylii.
A nie grał dla Grecji?
Nie, on się przebranżowił na Brazylię. To zmiana barw narodowych to też już jest długi temat.
Okej. Ale jak to było? Bo ty znasz szczegóły, bo ty wtedy pracowałeś w reprezentacji Brazylii w sumie, na Europę.
Tak, byłem blisko reprezentacji Brazylii, blisko.
Mhm.
Sokrates, no wiadomo, Sokrates. Co tu dużo gadać o Sokratesie. Ale udało się go namówić. Słuchaj, wiesz czym? Wiesz, co zadecydowało?
Co?
Udział w karnawale co roku. Wtedy jeszcze był karnawał rok w rok.
Ojej. No i co tam się na karnawale działo?
No Sokrates skuszony taką wizją, wyszaleć się, no w Grecji nie mógł się wyszaleć, no tam powiesz fuck the police, no i już jesteś skończony w Grecji, tak? A w Brazylii?
No ale na Olimp sobie wejdziesz, a w Brazylii nie ma takiego Olimpu.
W Brazylii możesz wielką statuę Jezusa obejrzeć. To też było decydujące, bo to był człowiek wielkiej wiary.
No i nie wespiesz się na nią.
Można wejść. Sokrates wszedł jak pierwszy.
Co?
Tak.
Jest. No i widzicie, to jest program Awantura o piłkę.
To jest mało znana historia.
Wspaniałe informacje, całą dobę.
Jeszcze chciałem zapytać o napastnika. Kto byłby napastnikiem w twojej ekipie wszechczasów?
No, Grzesiu Lato, ale pamiętam Ernest Wilimowski. No ale on później no, zagrał nie w tej <laughs> drużynie, co powinien, zdecydowanie.
No tak, ale Wilimowski 10 bramek w jednym meczu, no. A teraz w tych czasach to dwie bramki strzelisz, już jesteś wiralem na TikToku, już nie wiadomo co wymyślają.
No. No, tak i co, teraz się uda? Ronaldinho, czy padniesz znowu z wrażenia? No ale może powiedz ty o swoim napastniku, bo ja...
Mój napastnik? Just Fontaine.
Ojej, ojej, wspaniały, wspaniały, ale jak on się w tym Marrakeszu znalazł?
Magik z Marrakeszu. Ja nie mam pojęcia, no niestety ja wtedy pracowałem z Sokratesem, nie z Justem Fontainem. Więc nie mogłem obsługiwać dwóch tak wielkich piłkarzy naraz, no. Jestem człowiekiem wielu talentów, ale bez przesady.
Just Fontaine, teraz są ludzie jednego sezonu, a Just Fontaine to był <laughs> człowiek jednego mundialu w zasadzie, chociaż niesamowite w 58.
13 bramek na jednym mundialu. Wybitny wynik. Całe statystyki 31 bramek w 20 meczach dla Francji.
No imponująco, a Mekambe ile ma?
No Gdzie do Justa Fontaine'a, no weźmy, dajmy spokój.
No właśnie. Rodowity Francuz z Marrakeszu. Wspaniały zawodnik absolutnie. No dominował wtedy Francja, chyba do półfinału doszła, co?
Tak, tak, zdecydowanie.
Tam było czwarte miejsce czy trzecie? Tam w finale był wiadomo kto z wiadomo kim oczywiście, no.
No niestety, no.
W Szwecji, no. Ale nie, no bo z tego 58 roku to ja pamiętam
Oj, to był wielki turniej.
debiut Pele przede wszystkim. Garrincha również zaczął tam być naprawdę, naprawdę wielką gwiazdą, też zrobił dziecko jednej ze szwedzkich modelek. To jest akurat fakt autentyczny.
Tak, ale to wiesz co mnie urzekło w tym mundialu, w tym turnieju?
Mhm. Tak.
Najbardziej szwedzkie hot dogi, te, którymi się zajadaliśmy wtedy, gdy odwiedziliśmy mundial w Szwecji. To było coś wspaniałego.
I one były jakoś bardzo tanie.
Tak, tak, to już w przeliczeniu.
Ekwiwalent złotówki?
Tak, tak, to było coś.
Ale ty później podpowiedziałeś parę rzeczy, bo to jakoś to się tak przerodziło, ale nie szedł ten interes dobrze.
Tak, bo tam interes <clears throat> nie kręcił się dobrze, bo nie było miejsc do siedzenia.
No.
Ja im zaproponowałem, zróbcie krzesła. No wtedy nie było tak, że mogłeś sobie pojechać do sklepu kupić krzesło.
Tak.
Musiałem zrobić je sam. I oni zaczęli produkować krzesła i oraz sobie z tego właśnie powstała IKEA.
Mhm.
I dalej już całą historię znamy. Krzesła, meble, ścianki.
No. Powinniście wypłacać mu procent.
Byliśmy przy tym.
Byliśmy przy tym, tworzyliśmy Ikeę tak naprawdę.
Ale tak się w sumie zastanawiam jeszcze.
No.
Czy teraz futbol to jest futbol?
Czy teraz futbol to jest futbol? Ja mam problem z tym futbolem nowoczesnym, to jakieś linie wyrysowane, takie FIFA, Rafa, boiseczka z jakimiś sztucznymi, wiesz, wiązkami.
Tak, ten system VAR, VAR, VAR.
Ale to jeszcze sobie powiemy o tym war, wurst, wer.
Wurst, to wurst jedliśmy też, ale to nie w Niemczech, no.
Ale currywurst. Wspaniałe czasy. Ale no nie wiem, ja mam problem z tym futbolem, to nie ma takich brutalnych fauli, normalnych fauli. Normalne faule są na czerwone, tak.
Od razu sędzia gwiżdże.
Takie porządne, męskie, chłopskie faule. No takie dziewczynki, no.
Boiska też kiedyś były lepsze.
Z całym szacunkiem dla kobiet oczywiście, ale...
Murawa, pamiętasz te murawy słynne, kretowiska, te, które nie były idealnie dostrzyżone, a teraz jakiś plastik.
No, ale jak Kret zrobił kretowisko, to taka piłka mogła takiej rotacji nabrać wspaniałej.
Tak, to był prawdziwy sprawdzian dla piłkarzy, czy sobie poradzą na kretowisku.
To prawda.
Na kretowisku, na błotowisku. No kiedyś sobie radzili, dzisiaj myślisz, że Lewandowski by wyszedł pograć na błocie.
Nie, Lewandowski tam z gluten, z od kreta zjadł, to by kontuzji doznał.
No, no. Dajcie spokój.
Kulki mocy tam weź.
Dajcie spokój. Kiedyś jak strzelałeś gola, czy celebrowałeś z całą drużyną, po meczu szliście na piwo, a teraz to jakieś TikToki nagrywają ci piłkarze.
Tak, papierosa zapalić w barze.
Weź, dajcie spokój. Tak, w szatni na przykład też można było.
No, w Arsenalu pamiętasz tą wspaniałą szatnię? Arsene Wenger to zniszczył wszystko.
Tak, tak. No niestety. Nowoczesny futbol trochę zabija to, co kochaliśmy w piłce nożnej. Ale wróćmy do waru.
No Jezus.
Ja wiem, że technologia jest ważna.
To no, nie jest ważne. Kiedyś wiadomo, Nie było nic, ale na ulicach wiadomo, czołgi, wojsko, ale ludzie byli szczęśliwi.
Tak.
Jakoś tak wszyscy byli bliżej, nie było telefonów.
Tu sędzia raz się pomylił na twoją korzyść, tu raz na przeciwnika.
No właśnie, a futbol był, wchodziłeś na futbol, to było święto lokalne.
No.
Sędzia się pomylił raz, drugi, trzeci.
Raz, dwa. Teraz nawet oszukać nie możesz, bo już VAR wszystko sprawdza, kamery wszystko przybliżają.
Trzeba promować cwaniactwo. W jakimś stopniu, wiadomo, nie za mocno, ale trzeba po prostu, no wiecie, no lepsi, cwańsi wygrywają zawsze.
Gdzie jest romantyzm?
A w futbolu tego nie ma teraz.
No niestety, no.
Dramat.
Ale jaką masz taką ulubioną historię z innych mundiali, bo już przegadaliśmy te duże turnieje, a był taki jeden, nie wiem czy pamiętasz, z Argentyną związany skandal na mundialu.
O którym mówisz skandalu?
O tym skandalu, gdy grali z Peru w ostatniej kolejce grupowej, musieli wygrać 4-0. Jakimś cudem Argentyna wygrała 6-0, ale przed meczem bramkarz Peruwiańczyków otrzymał specjalną delegację z Argentyny. To jest mało znany fakt, odwiedzili go przedstawiciele Argentyny, wręczyli mu prezenty przed meczem bezpośrednim.
Jakie? No ale to dobrze chyba, nie?
No,
Prezenty, normalna sprawa. Święta się zbliżają, obdarowujcie prezentami swoich najbliższych i bramkarza reprezentacji Peru też.
tak, lodówkami argentyńskimi go obdarowali, wyobraź sobie.
Po co mu więcej lodówek?
No, a czemu nie? No, a ile ci razy zabrakło miejsca w lodówce?
No i fajnie, i co?
Jak się o dwie, to już nie ma tego problemu.
Dużo. No sporo, sporo faktycznie.
No. I wyobraź sobie, tak się pięknie Peruwiańczycy odwdzięczyli, że w ogóle nie bronili w tym meczu. Argentyna wygrała 6-0. No i potem wygrali w tym finale, no.
No ale na pewno się starali Peruwiańczycy, no. W którym to było roku? W 78 to.
W 78.
No, junta wtedy rządziła wojskowa, no ale to też fajne czasy w Argentynie były. Argentyna wygrała wtedy. No i pamiętam tą historię. No, oni się starali, ci Peruwiańczycy, i nie było tak źle. Jeszcze do tego waru wracając i mówiłeś o Argentynie, no to przecież ta ręka Boga słynna teraz byłaby nieuznana.
Tak, bo no.
Widział to sędzia, nie widział tego nikt na stadionie, no ale sędzia jest ostateczną wyrocznią niczym święty Piotr, jak wchodzisz do bram niebieskich.
Tak jest. Wyobraź sobie, ilu takich Diego Maradonów nam zabrał VAR. Nieuznanych, nieprzepisowych bramek.
No, to jest porażające. Czekaj, bo...
Myślisz, że Maradona by zrobił taką karierę?
Czekaj, no Maradona, ale... O Jezus, napisał do mnie.
Nasz ekspert, nasz gość specjalny.
Ty, no co? Nie przyjdzie.
Jak to nie przyjdzie?
No napisał, że wstał i że nie ma siły. I że że Wigilia.
No tak, no to już jest wiekowy człowiek. To już jest wiekowy człowiek, no.
Ach, dobra, się można pozbyć tego krzesła.
Tak.
Może przyjdzie kiedyś.
Gość przyjdzie innym razem.
Tak, przyjdzie kiedyś, może będzie lepiej.
Ale wracając do tych łapówek w piłce nożnej.
Ojej. No szkoda go, nie? Ale Witek jakby przyszedł, ale by było.
Szkoda aż. O, ale wartość dodana by była olbrzymia, no.
No. Wspaniałe, wspaniałe by to było.
Z tym człowiekiem zawsze czegoś innego dowiadujesz.
Wspaniale,
Niektórzy mówią, że to mitoman, ale ja mu wierzę, że to wszystko, co mówi, to on był przy tym futbolu.
Nie ma żadnych farmazonów u niego. Nie ma, tak, no. A o czym mówiliśmy?
O łapówkach. A pamiętasz pierwszą łapówkę piłkarską w dziejach?
No. A, myślałem, że z moją spytasz.
<laughs> No twoją, tego też bogata historia, no.
<laughs> Ale to... No wiadomo, ale to wiadomo, to uczciwi ludzie.
Tak.
Pierwsza łapówka. To jakoś chyba na końcu XIX wieku było, tak?
Tak, 1899.
Na Wyspach Owczych, czy gdzie to było?
Tak.
Gdzieś coś mi...
Lokalny król Wysp Owczych zaproponował jednej drużynie dwa kurczaki, jedną krowę. I wyobraź sobie, że ta drużyna przegrała w decydującym meczu o mistrzostwo. 8-0 z rywalem.
No ale to wiadomo, płody rolne w tej wspaniałej faroeńskiej ziemi, dobrze powiedziałem?
Tak, pięknie.
A,
To jest człowiek, który słownik ma w mózgu.
to prawda.
Ale ten mecz w ogóle był dziwny, bo jeszcze był dwukrotnie przerwany. Pamiętasz?
Co tam? No nie, no przypomnij mi trochę.
Pasterz musiał dwukrotnie owce przez boisko przeprowadzić, były przerwy po 20 minut.
No ale... A pociąg tam nie przejeżdżał jeszcze?
Nie no, wtedy to jeszcze gdzie pociąg na Wyspach Owczych?
A, no tak.
No daj spokój, daj spokój.
No ja, bo ja wiesz, do przodu myślę.
No a to był pierwszy i ostatni mecz tamtego sezonu, no bo grały dwie drużyny w tej lidze. No i mistrzostwo.
No tam nie było tak, że grało po 9 w drużynie i dwóch lotnych.
Tak.
Zagrali po połowie tam, połowie tam.
Tak. I wtedy jeszcze nie było waru. Wtedy nie było waru. I wiesz, jak się rozstrzygało sporne sytuacje na boisku?
No, do. Bijatyka była?
Nie, to później było. Wtedy jeszcze był lokalny ksiądz na trybunie i on decydował w sytuacjach spornych.
Ale...
To była boska interwencja po prostu w tych.
Tak. No tak, boski reprezentant na ziemi, Boga w sumie.
No czemu mu nie ufać?
Dokładnie.
Ale jeszcze była taka jedna ekipa historyczna. Nie pamiętasz Niemców, którzy w finale ograli Węgrów?
No, złota jedenastka Węgrów, 54 rok mówisz, tak?
No, niestety Niemcy grali no, z dopingiem.
Grałeś z dopingiem, ty robiłeś ten mecz, nie?
Tak, ja robiłem ten mecz.
Ja...
Tym dopingiem były te słynne niemieckie buty, te wkręty niemieckie, które oni wymyślili wtedy. Dawały lepszą przyczepność, lepsza przyczepność na boisku była.
Z czym były te wkręty? Z czym były te wkręty?
Puste wkręty, metalowe.
A tam oni nie robili na bazie kiełbasy swojej, tego wursta słynnego?
To było wcześniej. Oni właśnie te kiełbasiane zastąpili metalowymi.
A, ale to nie było w jadzie kiełbasianym jakoś, te kolce?
Było, było, ale to jest dla biologów, dla chemików kwestia, gdzie my się nie znamy się na wszystkim, no bez przesady.
A, no wiadomo, to my się nie znamy. No, na większości tak.
No wyda większość tak, a nie na wszystkim. No, ale to były buty. Kiedyś te korki piłkarskie, to jak kopnąłeś rywala, to zostawał ślad na lata. Ja do teraz taki mam.
Właśnie mi się wczoraj wyświetlił filmik, jak Sokrates został takim metalowym kołkiem, miał złamanie otwarte w nodze.
Tak.
To były czasy, no, prawdziwych mężczyzn.
No to byli gladiatorzy futbolu.
Herosów, gladiatorów. To gladiator wyszedł w ogóle tam Denzel Washington, gdzie?
Gdzie tam? Ja bym lepiej to zagrał, no nie umówmy się, ja też miałem karierę aktorską za sobą.
No, no ale wiesz, mi o co innego.
Na boisku, szczególnie w polu karnym, dobre było aktorstwo.
O co, wiadomo, co innego chodzi. Ale <laughs> no kiedyś to było.
Wiesz, co mnie jeszcze boli w tym nowym futbolu?
W futbolu, a myślałem, ogólnie co się boli.
<laughs> Nie no, boli to duże.
Rychu Peja wiadomo, a boli.
Tak, ale w futbolu mnie bolą to teraz, że piłkarze są maszynki od PR-u. Nic nie powiedzą w tych wywiadach. Zawsze szanowaliśmy przeciwnika, daliśmy z siebie wszystko.
No.
No dajcie spokój, za moich czasów były inne wywiady.
No. Grzesiu Lato tam. Trzeba było na bieżąco cenzurować, bo Grzesiu Lato Cztery słowa na K w 7 słowach.
No.
To wspaniałe czasy, oni się...
Ale miało to swój urok.
Miało to swój urok. Oni się nie certolili w tańcu. Oni później tacy byli na boisku, wychodzili mężnie walczyć.
Tak.
A teraz gluteniarz Lewandowski.
W wywiadzie raz zabłysnął też Janusz Wójcik, nie wiem, czy pamiętasz, gdy po przegranym meczu mówił, że to była też wielka podstawa.
Janusz to była postać.
Mówił po przegranym meczu, nie pamiętam, z Czechosłowacją chyba przegraliśmy wtedy.
Tak, tak.
I mówił, że no mamy problemy w drużynie, ale to nie są najważniejsze problemy. Na przykład mamy też w kraju drogie ziemniaki. To też były takie wywiady niezapomniane, legendarne.
No ale w zasadzie to przyczynił się do spadku cen ziemniaków później Janusz Wójcik.
No tak, no tak.
To Janusz Wójcik to myślę, że to naprawdę on się jeszcze pojawi wielokrotnie, bo to nasz był przyjaciel świętej pamięci, wspaniały człowiek absolutnie.
Teraz jakieś Pepy Guardiolę, no dajcie spokój.
Filozof. Co Janusz tam Wójcik mówił? Kiełbasy do góry i golimy frajerów?
Tak jest, no ale co to były za taktyki u Janusza Wójcika? No, nowoczesne granie.
Wspaniałe. Tak.
A teraz jakie...
Wojtek Kowalczyk na ataku.
Tak, teraz jakieś odwróconi środkowi obrońcy.
No, abyś postawił Wojtka Kowalczyka i tą kadrę 9-2 Brzęczka na tych, na przykład pojedynek na picie. Przecież Lewandowski z Kowalem, przestań.
Deklasacja. Deklasacja rywala.
No.
Mieli charakter te chłopaki.
Mieli charakter, oddawali serduszko na boisku. Serduszko.
Serce, serce, serducho.
Serducho! Nie, serducho się mówi. Serducho. I widzicie to, że nas porywa taka wspaniała, nostalgiczna fala, jak o tym mówimy.
Serce. Piękna podróż.
Tak, niesamowite to było.
Sentymentalna.
Naprawdę, no aż ja się wzruszam, jak o tym myślę, o tej kadrze 9-2.
Tak, tu mamy jeszcze piękne wspominki. Reprezentacja Polski, piłkarskie Mistrzostwa Świata, Korea, Japonia 2002. To był turniej.
No był turniej, ale Koreańczycy też lecieli na wspomaganiu.
Tak, oczywiście tak.
No. I tego, ten Gangnam Style, ten hymn mistrzostw, pamiętasz?
Tak, tak, tak. Okropne to było.
No ale tak robili w polu karnym.
No,
No, nasz kolega Tomek Hajto wtedy <laughs> dość boleśnie przeżył ten mundial.
no niestety, nie zawsze wychodziło.
No ale co przeszmuglował do Polski, to jego. Aj, ojej, za dużo powiedzieliśmy.
Oj, oj, bez przesady, już bez przesady.
Ja tutaj mam książkę o tym, Ronaldinho. Nie wiem, czy pamiętacie. Wspaniały zawodnik. Wspaniały zawodnik. No i wiadomo, gdyby nie on, to Leo Messi nie byłby w tym miejscu.
No gdzie by był Leo Messi teraz? Weź daj spokój, bez Ronaldinho da.
Ronaldinho wziął Messiego pod swoje skrzydło, zaczął go na imprezy zabierać, poznał żonę i zaczął grać.
Tak, no. No to jest właśnie piłkarz starej daty. Imprezował, nie bał się konsekwencji, skończył przez to w więzieniu nawet, jak już mówiliśmy.
Tak. No, pamiętam Ronaldinho, ale w Paragwaju w więzieniu ja byłem ale...
A który teraz... <laughs> A ty odwiedzałeś go wtedy, na widzeniu byłeś.
Byłem dwa razy na widzeniu, zbieraliśmy na wypiskę tutaj u chłopaków dla niego, sztywne gity same zbierał dla Dinho.
Tak. Tak, tak, tak. Pamiętam to. Tak, PDW Ronaldinho były takie banery słynne w Paragwaju.
Tak, tak, pamiętam. Jak nawet samolot wynajęliśmy z PDW Ronaldinho, który nad więzieniem przeleciał. Ale no Dinho, ale...
No, Ronaldinho niestety tego nie widział, bo był pod dachem wtedy, no ale...
<laughs> Ale weź, Dinho to była impreza i tak była samba w Paragwaju w więzieniu.
No.
Po prostu niesamowity człowiek.
I ty się dziwisz, że Sokrates wybrał Brazylię zamiast Grecji, no.
<laughs> Jezus. No nie, no masz rację, no. Niestety Dinho upadł.
Dinho kolejny raz upada. No.
<laughs> Już nie wstanie. No już zakończył karierę niestety. Ja mu mówiłem, żeby jeszcze trochę pograł, ale no niestety nie wyszło.
Może jeszcze kiedyś się uda, może do Polski nawet zawita. Mamy tam kilka insiderskich wiadomości, że coś się dzieje, są rozmowy prowadzone i mogę powiedzieć, no ekskluzywnie zdradzę, że jeden polski klub kupi Ronaldinho albo go nie kupi.
Tak.
Ale to od wielu czynników zależy.
Od jakich?
Oj, człowiek, jakbym tu miał siedzieć i ci mówić, to byśmy 3 godziny siedzieli.
Ojej, ja muszę sobie poprawić mikrofon.
No, ale mówię, Ronaldinho trafi albo nie trafi do polskiej ligi. Mogę to zagwarantować.
Serio?
Tak.
Wow. No i widzicie.
Dowiedziałem się tego pół godziny przed programem.
Nie mówi mi, niesamowite, niesamowite. No, ja jestem w szoku, naprawdę.
Taka gwiazda u nas. Już był przecież Rivaldo.
No, ojej, ale balety by były takie, aj, warby wycofali, to w ogóle już byłby balet.
Rivaldo u nas był. No. Piękne, piękne czasy to były.
No, naprawdę, świetne.
Także dzisiaj zabraliśmy Was w nostalgiczną podróż do czasów pięknego futbolu, do czasów, kiedy piłka nożna no naprawdę miała się lepiej. To jest fakt, z którym nie można dyskutować. Dziękujemy za dziś i zapraszamy na kolejny program Awantura o piłkę. Mówili do Was Patryk Smyk oraz
Kajetan Sawicz.